Konflikt o marszałkowską rotację rodzi pytanie, co dalej? Coraz częściej mówi się o scenariuszu rządu mniejszościowego. W takim układzie obecna większość straciłaby stabilność, a każdy kolejny projekt ustawy musiałby być negocjowany ad hoc z różnymi ugrupowaniami. Rząd mniejszościowy w Polsce to wizja politycznej niestabilności, nieustannych kryzysów i groźba przedterminowych wyborów. W obliczu trudnej sytuacji gospodarczej, rosnącej inflacji i napiętej sytuacji międzynarodowej byłby to cios zarówno dla koalicji, jak i dla obywateli. Co na to opinia publiczna? Sondaże pokazują, że wyborcy coraz bardziej tracą zaufanie do rządu. Wielu z nich ma wrażenie, że politycy zajmują się walką o stołki, zamiast realnymi problemami ludzi, służbą zdrowia, cenami czy bezpieczeństwem energetycznym. Pytanie, czy obecny kryzys zakończy się kompromisem, czy stanie się początkiem końca obecnej większości parlamentarnej. Spór o rotację marszałka Sejmu stał się czymś więcej niż tylko kwestią personalną. To symboliczny test lojalności i zdolności do współpracy w ramach koalicji. Lewica domaga się dotrzymania umowy i zapowiada konsekwencje w przypadku jej złamania. Platforma Obywatelska boi się utraty twarzy i własnych głosów, nie chcąc promować Czarzastego. Szymon Hołownia walczy o swoje polityczne być albo nie być. Stawką jest nie tylko fotel marszałka Sejmu, lecz także przyszłość całego rządu. Jeśli kompromis nie zostanie wypracowany, Polska może stanąć w obliczu rządu mniejszościowego, a w dalszej perspektywie przedterminowych wyborów.